Zawsze powtarzałem sobie, że ciało to tylko powłoka. Pracując w kostnicy, musisz myśleć w ten sposób, inaczej oszalejesz. A jednak coś się zmieniło. Coś, co sprawiło, że zacząłem kwestionować każdą sekcję, każdy ruch skalpela. Bo co, jeśli te ciała nie były do końca martwe? Kiedy zaczynałem pracę jako technik sekcyjny w miejskiej kostnicy, wszystko wydawało się proste. Przygotowywanie zwłok, pomoc w autopsji, katalogowanie przyczyn zgonu. Mój szef, dr Wysocki, był surowy, ale sprawiedliwy. Nauczył mnie wszystkiego: jak kroić, jak zszywać, jak oddzielać własne emocje od pracy. Wszystko zmieniło się, gdy trafiło do nas pierwsze dziwne ciało. Był to mężczyzna, około 40, znaleziony martwy w swoim mieszkaniu. Bez śladów przemocy, bez oznak zatrucia. Po prostu siedział w fotelu, jakby zasnął. Jedynie twarz. Twarz miał wykrzywioną w groteskowym grymasie przerażenia. Sekcja nie wykazała niczego nadzwyczajnego. Serce zatrzymało się nagle, bez wyraźnej przyczyny. Doktor Wysocki stwierdził, że to może być nagła śmierć sercowa. Normalna sprawa. Ale kiedy zaczynałem zszywać ciało, miałem wrażenie, że patrzy na mnie, że te martwe, mleczne oczy śledzą każdy mój ruch. Zignorowałem to. W końcu byłem zmęczony, a zimna atmosfera kostnicy czasem płata figle. Ale wtedy zaczęło się coś jeszcze dziwniejszego. Każdej nocy, odkąd trafiło do nas to ciało, czułem czyjąś obecność. Gdy zostawałem po godzinach, by dokończyć dokumentację, słyszałem cichy szelest, jakby ktoś przesuwał stopami po podłodze. Za każdym razem, gdy odwracałem się gwałtownie, wszystko było na swoim miejscu. Stoły sekcyjne puste, szafki zamknięte. Nic się nie zmieniło. A jednak czułem, że coś jest nie tak. W końcu zaczęły się koszmary. Śniło mi się, że stoję w ciemnym korytarzu, a wokół mnie leżą ciała. Ale nie były martwe. Każde powoli odwracało głowę w moją stronę, a ich oczy były pełne niewypowiedzianego cierpienia. Pewnej nocy, po kolejnym takim śnie, obudziłem się zlany potem. Sięgnąłem po telefon, by sprawdzić godzinę. 3:12. A potem zobaczyłem coś, co zamroziło mi krew w żyłach. Na ekranie, w odbiciu czarnej tafli wyłączonego telefonu, dostrzegłem za sobą postać. Blada sylwetka z twarzą wykrzywioną w nienaturalnym grymasie. Stała tuż za mną. Odwróciłem się gwałtownie, ale sypialnia była pusta.
Następnego dnia poszedłem do pracy wcześniej niż zwykle. Kostnica była cicha, chłodna, jak zawsze. Ale miałem wrażenie, że coś się zmieniło. Przeglądając dokumentację, zauważyłem, że ciało mężczyzny zniknęło. Nie było go w chłodni. Nie było wpisu o jego przekazaniu rodzinie. Po prostu zniknął. Doktorze Wysocki, zacząłem, starając się brzmieć spokojnie. Co się stało z ciałem tego faceta? Szef spojrzał na mnie dziwnie. Jakim ciałem? Tym, które przyszło kilka dni temu. Mężczyzna z dziwnym wyrazem twarzy zmarszczył brwi. Nie mieliśmy żadnego takiego ciała. Zamarłem. Ale przecież robiłem sekcję. Spojrzał na mnie twardym wzrokiem. Mariusz, może powinieneś wziąć wolne. Nie mogłem uwierzyć. Byłem pewien, że nie zwariowałem. Przecież pamiętałem każdą chwilę tej sekcji. Ale dokumentacja tego nie potwierdzała. Żadnego wpisu, żadnych zdjęć. Jakby ten człowiek nigdy nie istniał. Tamtej nocy postanowiłem zostać w kostnicy po zamknięciu. Musiałem to wyjaśnić. Siedziałem w chłodni otoczony rzędami szuflad z ciałami, wsłuchując się w ciszę. W pewnym momencie usłyszałem dźwięk. Cichy, niemal niezauważalny. Szelest. Poczułem, jak włosy na karku jeżą mi się ze strachu. Spojrzałem w stronę stołów sekcyjnych i zamarłem. Jedno z ciał siedziało. To był on. Mężczyzna z groteskowym grymasem na twarzy. Jego mleczne oczy były wlepione we mnie. Nie mogłem się ruszyć. Jego usta otworzyły się powoli, jakby chciał coś powiedzieć. Ale zamiast słów wydobył się z nich tylko niski, bulgoczący dźwięk. I wtedy wszystkie szuflady w chłodni otworzyły się jednocześnie. Ze środka zaczęły wyłaniać się kolejne ciała. Wszystkie miały ten sam przerażony wyraz twarzy. Wiedziałem, że nie mam szans. I wtedy światło w kostnicy zgasło. Obudziłem się w szpitalu. Lekarze powiedzieli, że znaleziono mnie nieprzytomnego na podłodze chłodni. Nie pamiętam, jak się stamtąd wydostałem. Kiedy wróciłem do pracy, doktor Wysocki oświadczył, że rezygnuje. Zostawił mi tylko jedno zdanie na pożegnanie. Niektóre ciała nie chcą być sekcjonowane. Odszedłem tydzień później, ale do dziś, kiedy zamykam oczy, widzę ich twarze. Patrzą na mnie i czekają.
Dziękuję za wysłuchanie mojej nowej creepypasty, naszej nowej creepypasty pod tytułem W cieniu ciał. Ja jestem Smiley i zapraszam do wysłuchania tej creepypasty oraz kolejnych. Zapraszamy na naszego Spotify, z naszego Spotify'a, na nasz kanał na YouTubie, na nasz fanpage na Facebooku, na fanpage na Instagramie oraz na nasz blog krainahorroru.blogspot.com, do których linki macie w komentarzu i nie tylko. I dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie. Cześć.